The definition of insanity.
Witajcie, witajcie w drugim odcinku PokeMMO. Ja jestem Gryplim, a dzisiaj ze mną znowu są, tym razem od lewej, znowu od lewej, Lozel, Lozel kropka P L i
Lozer, lozer kropka P L, tak.
Maciek.
Maciek. <laughs> Maciek, który jest Januszem, Janusz, który jest Olą i tak dalej, i tak dalej. E, takie e, telemorele, takie brazylijska telenowela.
Tak.
No, e, w ostatnim odcinku...
Tak.
<laughs> E, w ostatnim odcinku skończyliśmy właśnie przy tym Pokecentrum w Viridian City. Um, dużo nie zrobiliśmy, ale w tym, w tym odcinku zadzieje się trochę więcej, gdyż będziemy walczyli znowu z Januszem i jeżeli się uda, to dojdziemy nawet do pierwszego gymu. No, także lecimy walczyć z, z Januszem. Huh.
Biegnę.
No i jak tutaj wejdziecie, zaczepi was właśnie Janusz, który napięcie wchodzi.
No nie, walczę.
Pff, Janusz, który napięcie wchodzi na swój piedestał, który mówi, że nie przyjęli go w Pokemon, w lidze Pokemon, bo ma za mało tam, nie, jest niewystarczająco, jest niewystarczająco silny.
Poczekajcie na mnie.
I startuje walka z Januszem. Janusz jako pierwszego Pokemona wystawi swojego P J-a na dziewiątym levelu, z którym nasz, z którym mój Mankey po podekspieniu na dwunasty level problem, problemów mieć problemów mieć nie powinien.
No nie przyjęli go, a jaka szkoda.
E, krótko mówiąc, powinien go zdjąć na hita.
A, szkeczam.
Karate chopem?
E, nie, z Scratchem lepiej, bo nie jest e, na niego słabo efektywny. E, I jego drugim Pokemonem jest Squirtle, też na dziewiątym levelu, który nie wiem czemu, e, ale używa tylko i wyłącznie Tackle'a, chociaż mógłby używać Water Guna, który jest tak na dobrą sprawę notabene silniejszy e, i będzie na nas lepiej działał.
Tak.
No ale cóż, zjechałem go jednym atakiem, jednym karate chopem i tyle. Po naszym Januszku, który tam coś chrzani, głupoty i wychodzi.
No nie, unika mi tego ciągle, co to ma być?
No. No i w tym momencie Mankey jest podekspiony do levela trzynastego, a Charmander jest na jedenastym levelu, już tłumaczę dlaczego.
No ja!
Za chwilę idziemy, udajemy się do lokacji zwaną Viridian Forest. Jest to las, jest to las Viridian, w którym królują Pokemony typu roboczego przede wszystkim.
No to, no nie!
Pokemony typu roboczego, z którymi...
I Pikachu!
Tak, i Pikachu, z którymi Mankey nie za bardzo by sobie poradził. Um, a Charmander będzie burn, baby burn! No w skrócie tak, będzie płonął wszystko, podpalał wszystko, he he he. E, czyli poradzi sobie tam e, dobrze, krótko mówiąc dobrze.
Okej, wygrałam.
Lozer, wygrałeś?
Powinien tam
A mi ciągle unikał tych.
sand atakiem pewnie robi. E, w, wali. E, w każdym razie...
O, Charmander.
Okej, wygrałem.
E, w każdym razie... E, no, Charmander będzie tam super efektywny i o ile się nie mylę, powinien tam podekspić jakieś trzy dwa levele mniej więcej. E, no także dlatego jest na tak niskim levelu.
Tak.
Ej, Gryplim, co to jest za miejsce?
Nic żadne specjalne, chyba że tutaj jest jakiś ukryty item.
Walczę z Charmanderem.
Bi, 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 bi.
No kurde, czemu on mi tak ciągle unika tych ataków?
Nie, nie ma. Czekajcie, pospektujemy Lozera. Zobaczmy jego walkę.
Okej.
Bulbasaur kontra Charmander nie jest to dobry wybór, gdyż Bulbasaur jest, e, jest podatny na ataki Charmandera, chociaż Charmander mimo tego, że ma Embera, nie użyje go. Nie wiem czemu. Um, w każdym razie, wiesz co
Zmienić Pokemona?
Tak.
może zmienić? Jest jedna rzecz, o której nie powiedziałem w poprzednim odcinku i to jest bardzo ważna rzecz. Konkretnie słabości i podatności, no podatności Pokemonów. E, podatności i opory Pokemonów na, na inne typy. Każdy Pokemon ma swój typ, jak to już mówiłem w poprzednim odcinku. E, z tym, że typy działają na siebie w różny sposób. Niektóre są na siebie neutralnie działające, niektóre mm, są słabo efektywne na dany typ, a niektóre super efektywne. W tym momencie nie będę tłumaczył, jak to wszystko tam idzie, jak to wszystko się łączy i tak dalej, bo jest tego po prostu za dużo.
Jej, wygrałem.
Ale w miarę, myślę, poznawania gry, poznawania Pokemonu będę to wszystko tłumaczył. Przynajmniej mniej więcej. Albo w tym, w tej tabelce po prawej, na, na górze tak trochę po prawej, będzie się to wszystko pokazywało, no jakie Pokemony, jakie typy są super efektywne na danego Pokemona.
Idziemy?
Tak lecimy.
No.
Dobra. Ej, Lozer, jakie masz ataki tego Bulbazaura?
Ale co Bulbasaur?
Jakie on ma ataki?
No nie, znowu walczę, czemu? Wy se przechodzicie, a ja... Bulbasaur?
Tak.
Yy, Growl, Tackle, Ledge, yy, Leech Seed i Vine Whip.
Leech Seed. Um, Growl nic nie robi, nie jest dobrym atakiem. Tackle jest atakiem, który no, przyda się na wszystkie Pokemony, które nie są podatne na rośliny, a jest ich dosyć sporo. E, Vine Whip jest um, atakiem...
Woda nie jest podatna w ogóle.
E, Vine Whip jest um, jednym z lepszych ataków, które poznaje Charm, e, Charmander. <laughs> Bulbasaur na tak niskim levelu. Um, po prostu wali e, Vine Whip, to jest dzikie pnącze e, w, po polsku. No, czyli po prostu uderza pnączem. To jest atak, wkraczamy na road w atak na adminie. E,
Ej, poczekaj!
jest... Czekaj, Vine Whip ma chyba trzydzieści pięć tego?
No tam jest Pokeball.
Nie dojdziesz do niego, nie masz, nie masz na razie jak. W każdym razie spokojnie, tu będę szukał Pokemonów, żeby je przedstawić.
Ej, poczekajcie na mnie! No, dobrze.
Ale chyba wszyscy już oglądali tw- PokeMMO ze mną.
Też sobie powalczę.
No nie wszyscy, umówmy się, teraz mam czterdziestu widzów, za co wam...
Wow, ej, co to jest Weedle?
Weedle, zaraz go przedstawię. E, mam czterdziestu teraz widzów, za co wam serdecznie oczywiście dziękuję. E, na pięćdziesiąt widzów będzie jakiś specjal walnął. E, a wtedy miałem z trzynastu widzów, jak jak kręciliśmy tą serię, także nie każdy widział. A parę znajomych, którzy subowali mnie w tamtym czasie, mnie odsubnęli i no nie oglądają mnie teraz. Dobra. To jest... Czekajcie, ja sobie ściszę tylko te dźwięki, bo mnie trochę denerwują takie głośno. Na trzydzieści pięć myślę będzie ok.
Dobra, ja nie mam po co trenować tutaj Pokemonów, więc ja stąd idę, wynocha.
No. Weedle jest Pokemonem z pierwszej generacji, Pokemonem robakiem, w połowie robakiem, w połowie trującym Pokemonem. Jest siostrzaną wersją Caterpie. W grach... <coughs> W grach występują jako siostrzane wersje. No, są gry, które mają, że tak kilka wersji, tak? Załóżmy Gold i Silver to są siostrzane wersje tej samej gry. I Weedle jest właśnie takim siostrzaną wersją Caterpie'ego, który występuje w drugiej grze. W każdym razie, Caterpie, to, pfu, Weedle jest Pokemonem typu robaczo trującego, tak jak to już wcześniej powiedziałem, ewoluuje na levelu bodajże ósmym, to się chyba nie zmienia, nie jestem pewien co do tego, ale to się chyba nie zmienia tak jak z Caterpie. Um, ewoluuje na levelu ósmym w Kakunę, czyli Pokémon Kokon, tylko w innej jakby formie niż Metapod. Um, jego typy się nie zmieniają i potem ewoluuje w Beedrilla, Pokemona Pszczołę, Osę, e, jakoś takoś, e, na levelu dziesiątym chyba. Mieliście tam napisane podczas walki dokładnie. Um, jego typy tak samo się nie zmieniają, ale dużo osób um, mówi, że Beedrill jest, um, którego trenowałem, mówi, że Beedrill jest dobrym Pokemonem, silnym.
Poczekajcie.
E, ja nie wiem, bo go nie trenowałem. Jest najzwyczajniej w świecie nie, nie lubię trenować Pokemonów robali e, i Pokemonów trujących. Ktoś trze... Ja nie wiem, czy to za oknem, czy u mnie w domu. E, nieważne.
Czekaj, ostatnia walka, muszę... Na, będę miał cz- na czternastą Bulbasaura.
No spoko. Spoko, spoko. Ja już powoli wkraczam do Viridian Forest, tylko na razie pogadam jeszcze tutaj mm, z tymi ludźmi. Przestań ze mną gadać, wystarczy raz. Mm.
A ja właśnie walczę z, walczę z pierwszym gościem, pierwszym trenerem.
No. I właśnie jesteśmy w Viridian Forest. Właśnie wkroczyliśmy do Viridian Forest, jest to lokacja pierwszy las. Lokacja, w której mogą się pojawić Pokemony różne, różnorakie. Przede wszystkim Pokemony robaki. Ale jest jeden Pokemon, który Um, tak, który się odmienia od nich całkowicie.
Pikachu.
Czekaj, Lozer, chodź, Lozer, chodź najpierw po Pokeballa, po Pokeczesy.
I gdzie trzeba iść teraz?
Bo Pikachu występują w las.
<clears throat> Tak, Poke Pikachu wątpię, żeby był ktokolwiek, kto nie zna Pikachu.
No nie.
Ale to jeżeli go spotkam, to go przedstawię, albo... Właściwie nie. Pikachu jest, jest chyba jeden albo pięć procent, żeby go spotkać, także szansa na spotkanie go jest bardzo mała.
Tam widziałem gościa, że, że miał Pikachu.
No, Pikachu jest Pokemonem elektrycznym. Mm, wprowadzonym w pierwszej generacji.
Nie wiedziałam.
No właśnie, ale przedstawić warto. E, wątpię, żeby nie znał go ktokolwiek, bo Pikachu jest takim Pokemonem sygnaturowym, jeżeli chodzi o Pokemony. E, ktoś mi, coś mnie zaatakowało. To jest właśnie Kakuna, o którym mówiłem wcześniej. E, no.
Dobra, mam tego Pokebola.
Mhm. Mm, jest numerkiem dwadzieścia pięć w Pokedexie Narodowym, nie wiem po co to mówię, no ale niech będzie. Um,
Chodź. A, idziesz po tego.
ewoluuje Pokemonem elektryczną myszką jest ogólnie rzecz biorąc. Ma typ tylko i wyłącznie elektryczny. Ewoluuje poprzez Thunderstone'a w Raichu, który jest Pokemonem bardzo szybkim.
Raichu.
Eee, no i, no i nawet niezłym.
Jest pomarańczowy.
Mm, typu swojego nie zmienia w żaden sposób. W generacji trzeciej dostał jeszcze formę Baby swoją.
E, będziesz...
Formę Baby, czyli no Pokemona dziecko, mm, którym jest Pichu.
O, ej, walczy się z tym gościem?
Tak, żeby otrzymać Pichu, Pichu w niektórych lokacjach można spotkać, ale przede wszystkim, żeby otrzymać Pichu, można um, trzeba rozmnożyć Pikachu, dając mu pewien item.
Jaki?
Nie pamiętam, jak to się nazywa w tym momencie. W każdym razie Pichu ewoluuje w Pikachu, za, jeżeli ma odpowiedni poziom szczęścia, al, szczęścia albo przywiązania do trenera, no coś takiego.
Szczęście.
No.
Jeszcze mam pytanie. Będziesz miał po Pikachu, jak go znajdziesz?
Tak, wiesz co, przyda się. Trenował go nie będę, ale też tak bardzo trenował go nie będę. Nie będzie on na stałe w moim teamie, to na pewno. Um, ale przyda się w, w, w wodnym gymie, który jest gymem drugim.
Sorry.
Jeżeli chcecie złapać Pikachu, tak wam jeszcze podpowiem. Um, I użyć go w pierwszym gymie nie polecam. Naprawdę nie polecam.
Gdzie trzeba iść?
No bo na kamień jest słaby, wiem.
Nie, to nawet nie o to chodzi. W każdym razie w pierwszym gymie są Pokemon... Inaczej, zacznę inaczej. Pokemony kamienne bardzo często, prawie w każdym przypadku mają podtyp ziemny. A Pikachu, mając ataki elektryczne, jest... No, elektryczne ataki nie działają w ogóle na Pokemony typu ziemnego, także życzę wam powodzenia, jeżeli chcecie walczyć w pierwszym gymie Pikachu.
Tak samo ja mam tutaj trochę utrudnioną drogę walcząc z um, Charmanderem w, e, w tym pierwszym gymie, jako że i typ kamienny, i typ ziemny jest um, super efektywny na Charmandera. Um, ale Charmander na levelu trzynastym, który zaraz wbije, poznaje jeden pewny atak, który w tym gymie bardzo się przyda. Tym atakiem jest Metal Claw. Metal Claw jest atakiem fizycznym, mm, metalowym pazurem takim. No, czy, czy to logiczne nie jest? E, nieważne. W każdym razie mm, atakiem typu stalowego jest przede wszystkim. Tutaj jest ten pies pogrzebany.
Ej, czekaj. Ej, su- jaki to jest Kakuna?
Kakuna to jest ewolucja Weedla.
O, dostałem atak.
No, w każdym razie.
Quick attack.
Mhm, Quick Attack to jest... A, to zaraz jeszcze powiem o jednej ważnej rzeczy. W każdym razie Metal Claw jest atakiem typu stalowego, a typ stalowy jest e, super efektywny na kamień, także w tym gymie akurat bardzo się przyda, chociaż e, postaram się zjechać cały gym tylko i wyłącznie Mankeyem. No. Janusz oczywiście wypindził w przód.
O, Pokeball.
A nie, Janusz jest z tyłu.
Antidota.
Antidotum.
Antidotum.
Ja, ja tu już bardzo dawno byłam.
Antidotum, zapomniałem o przedstawieniu itemków, które spotkamy.
Bardzo długo przejdę.
Antidotum jest um, um, itemkiem, który naprawia z problemy statusowe danego Pokemona. E, jest kilka um, itemków, które działają na dany typ, na dany typ, że tak powiem, wady statusowej, na daną wadę statusową. Jest jeden e, itemek, który działa na wszystkie wady statusowe. Jest to konkretnie um, itemek, e, który o nazwie Full Heal. Full Heal leczy wszystko, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wady statusowe to jest poparzenie, po, um, zlodowacenie, zamrożenie, uśpienie i tak dalej, i tak dalej.
Zlodowacenie.
A Antidote jest, um, jest to antidotum, tak tłumacząc na polski, czyli e, logiczne, że jest um, tak, że leczy truciznę.
Na truciznę. I właśnie, bo mój Mankey jest zatruty i ma jedno życie.
Życie, życie nie odnawia, tylko ono leczy truciznę. No. Ja sobie z Charmanderem poradziłem bardzo szybko. Oczywiście mój Charmander full O P Pokemon. Um, co nie zmienia, że faktu, że wasze nie są też złe. No, to ty, Januszu, jako że zawsze nas zostawiasz, to my sobie polecimy w przód. Ała, walka.
O. Och, walka.
Eee...
Już mam po trzynasty.
Ej, powinno być coś takiego, że jak Caterpie ma...
O nie, Bulbasaur ma
Ojej, misklik.
Ej,
czternasty.
Hmm.
powinno być coś takiego, że jak Caterpie na przykład ma jedno życie, albo w ogóle jakiś inny Pokemon ma jedno życie, to zadaje mniej obrażeń. Bo jest taki aberranny.
Hmm.
No, powinno być tak, bo fajnie.
Wiesz co? E, nie byłoby, nie byłoby to głupie.
Tak, lep- tak realistycznie.
Są mm, ability. Każdy Pokemon ma ability i ma naturę, jeszcze o tym powiem, bo to też jest ważne. E, ability, czegoś takiego w Pixelmonach jeszcze nie ma, których, no, które nagrywałem, ale ability jest to zdolność, którą ma dany Pokemon. Każdy Pokemon ma inną zdolność w większości przypadków, e, które pozwalają na naprawdę różne niesamowite rzeczy. Na przykład są, jest ability Levitate, która pozwala... O nie, mój Charmander jest zatruty. Nawet nie zauważyłem. Um, Levitate pozwala Pokemonom typu na przykład elektrycznego nie być podatnym na ataki, sorry za myszkę, na ataki typu e, ziemnego, jako że wtedy Pokemon lata. Jest ability Stealthy, które nie pozwala zabić Pokemona na jeden hit. E, no ogólnie ability to są naprawdę bardzo przydatne rzeczy. E, jest jeszcze naturka. Naturki to są... Um, jakby to, jakby to powiedzieć? Natury są um, rzeczami, które zwiększają daną statystykę kosztem drugiej statystyki. Każdy, tutaj akurat... Um, no nieważne. No, no to tyle.
Już mam P J-a czternaście.
Mhm.
Ej, a jaka to jest naturka?
Wiesz co, ja na naturach się nie...
E, czekaj.
Ja na, to, ja na naturkach się nie znam w większości, znam tylko parę, pamiętam. Um,
A, ej, a Ability Torrent?
Ability Torrent? Ability Torrent? To masz napisane, co to jest. Co to robi.
No ja nie wiem.
Powinno być napisane.
Ability Torrent. Ups water moves in a pinch.
No, czyli kiedy Pokemon ma czerwone życie, zwiększa to jego... Zwiększa to siłę jego e, ataków wodnych. Na tym to polega.
O, to fajnie.
No.
Już mam po czternaście level.
Mhm.
A ja mam trzynasty i trzynasty.
Dobra, e, Januszu, mój zegarmistrzu, powiedz mi, ile nagrywamy.
Y, szesnaście minut.
Mhm. To dogramy jeszcze ze cztery minutki. Będziemy kończyli, bo naprawdę takie katorgi, jakie ja będę przechodził
To dzięki.
O.
uploadując odcinek, to... Och.
O Boże, jakie to nienawidzę.
Nie, no to będzie akurat.
Nienawidzę, nienawidzę jak atakuje y, jednym... No, nienawidzę jak atakuje i zostaje gościowi jeden punkt życia.
Mm, no, to jest chamskie, strasznie chamskie.
Oj, ja tak miałem przy, mm, przed chwilą.
O, brawo, Spirtu, masz czternasty level.
No, mój Charmander czternasty, prawie piętnasty level. E, czyli niedługo będzie ewoluował. Mój Boże, jak to szybko idzie. Nie pokonałem jeszcze pierwszego gymu, a mój Charmander już będzie ewoluował. Dobra.
A który ma?
E, piętnasty. Prawie.
Um, ja wychodzę już z Viridian Forest i zrobimy w ten sposób, tak, zrobimy to w ten sposób, że...
To jestem najsłabszy.
Czekajcie, poczekajcie.
Spoko. Że, że skończymy Viridian Forest w tym odcinku, może pokonamy tam jeszcze przydupasów Brocka, czyli trenerów w gymie, bo Gym ma lidera swojego, którym jest w tym przypadku Brock. Po pokonaniu Brocka właśnie dostaje się ten, to wszystko, odznakę i tak dalej. To, co mówiłem w poprzednim odcinku.
Okej, P J-a mam piętnasty.
<clears throat> Tak.
Widzieliście Pokebola?
Mm.
P J-a mam na piętnastym, a Bulbasaura mam czternastym.
A lidera
Którego expić teraz?
P J na piętnastym.
No.
Dopóki nie wyjdzie z Viridian Forest, exp sobie P J'a, bo P J ucierpi na tym, w tym gymie, bo on jest słabo, bo on jest podatny na ataki typu kamiennego. Krótko mówiąc.
Czyli tutaj co teraz jesteśmy mam expić?
Mhm. Jeżeli będzie słychać jakieś Kindle dźwięki, to przepraszam bardzo, ale no nie jestem na to, znaczy nie mam na to jakby wpływu.
Skąd tu w ogóle dźwięk?
Czyli zrobiłem w ten sposób, że jak w Polsacie dosłownie, rodem z Polsatu i innych T V N-ów, ee, najciekawsze zostawimy na następny odcinek, konkretnie lidera. Lidera Sali Kamiennej zostawimy sobie na następny odcinek. Dobra, słuchajcie, już nie będę czekał, bo stoję tylko w jednym miejscu, czekajcie. Tak, na przedszkolu chyba. Mieszkam koło przedszkola, żeby nie było. Um, mm, I dzieciaki teraz chyba wyszły na ogródek. Jeżeli będzie słychać, jeżeli będzie słychać, to sorkę bardzo, ale...
O, Pikachu!
Ale nie poradzę.
Dzieci, które porwałeś, chcą się wydostać z szafy.
Z lodówki. Z zamrażalnika.
No Pikachu zabiłam! Albo ja byłam głupia i użyłam Otrygana.
G Janusz. Ale Watergun nie powinien dużo zrobić.
Nie wiem, ale jakoś tam. Abym bablem go walnęła, to bym go nie zabiła pewnie.
Jeżeli chcecie expić, to ja teraz robię głupią rzecz, no ale dobra. Mm, więcej expa dostaje się za wyższe formy ewolucyjne danego Pokemona, czyli na przykład dostaniecie więcej expa za Metapoda niż za Caterpie na takim samym levelu, jakim był ten, na jakim był ten Metapod. E, a w, tutaj, w tej lokacji, na jakiej, w jakiej ja siedzę, czyli kontynuacja Route dwa,
To wiem.
Gdzie wy jesteście?
e, wyższych form ewolucyjnych, takich jak w, w Viridian Forest nie ma. Wyszliśmy już z Viridian Forest. E, no ale dobra.
Ja sobie tutaj poekspię.
Boże, Murzyn z niebieskimi włosami.
Murzyn z niebieskimi włosami. Właśnie, nie wiem, czy mówiłem to w poprzednim odcinku, czy nie. Jeżeli chodzi o Wolverina, um, bo wiem, że parę osób czeka, siedzi na moim kanale, subuje mnie tylko dla pewnej serii, którą zacząłem jakiś czas temu, e, której nie kontynuuję, nie zaczynam nawet od nowa. Chodzi tutaj o Wolverina. No mój komputer niestety nie jest w stanie, z dnia na dzień jest z nim coraz gorzej. To teraz nawet, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie pozwala mi na połączenie się z internetem, chociaż internet mam dobry. Um, No i co do gier, gry też nie chodzą. Nawet Minecraft się ścina. Permanentnie tak komputer się ścina przez niego. Um, więc Wolverina niestety, mimo tego, że jest dosyć starą grą, nie będzie, dopóki nie, nie skombinuję lepszego kompa albo nie zrobię coś z tym komputerem, żeby działało lepiej. Um, co do Pokeblocka i Pokeworlda. Tych y, dwóch rzeczy nie będę nagrywał z tego względu, przynajmniej w, przez pewien czas, y, że ten serwer po prostu nie działa. Są jakieś problemy z serwerem. Serwer kompletnie nie działa. Zanim serwer padł, zniknęły mi poke Pokemony na Pokeblocku, także byłem po prostu mega zdenerwowany. A co gorsza, nie wiem czemu nie chciałem wierzyć w to administracja serwera. Um, którą jeżeli ogląda, to serdecznie pozdrawiam. Um, ogarniętą administrację. No, ogarnięci są, no i może nawet dobrze, nie, że nie wierzą w, po części w takie rzeczy, no bo każdy mógłby ich wycyckać na darmowe Pokemony, no ale dobra. E, Lozer, jak tam idzie?
Y, no mam połowę do szesnastego już.
Mhm. Na szesnastym levelu który?
Y, P J.
Aha, dobra. To wiesz co, nie musisz go tak, aż tak wysoko, możemy już iść. Tak de facto. Dobra.
O Jezu, chodźmy do gymu, szybko.
Dobra, to czekaj. Zaraz tam y, dojdę.
Po co ja ile leczyć, jak wyleczyłem? Dobra.
Nie, tutaj expienie jest bez sensu, bo mój dostanie jedno pięćdziesiąt za czterdzieści expa.
Później.
Dobra. E, tak jak powiedziałem, jeżeli gracie, jeżeli oglądacie to i gracie w Pokemony, rozmawiajcie z totalnie każdym N P C-tem, jakiego widzicie na swojej drodze, bo może się to przydać po prostu w ten sposób, że albo powiem coś ciekawego, jeżeli znacie w miarę angielski, albo da wam jakiś itemek, który przyda się w dalszym rozwoju na przykład Pokemonów i tak dalej. Także rozmawianie z, z N P C-tami jest naprawdę przydatną rzeczą.
A ja mam rozmawiać?
No. Ja rozmawiał nie będę.
Porozmawiam sobie, porozmawiam sobie z Jigglypuffem.
Ja rozmawiał nie będę i udam się do gymu. Powoli. Dobra. Tak prezentuje się właśnie Gym, kamienny Gym, w którym liderem jest Brock, którego właśnie tutaj widzicie. Brock, który w anime podróżował razem z Ashem i Misty e, po porzuceniu swojej kariery w gymie. E, no ale cóż. I tak, jeżeli jesteście nubkami, tak, dla których serię tą tworzę i nie wystarcza wam to, co mówię na mm, odcinku, zawsze możecie się poradzić tego kolesia, do którego właśnie gadam. On powie wam, jaki, jaki typ jest, jaki typ jest um, przydatny w danym gymie.
Um, bla, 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 bla.
To kończymy ten odcinek.
Czekaj. Skończymy.
A gdzie jesteście?
Skoń jestem w gymie. Skończymy bardzo polsatowo, konkretnie kiedy pokonam przydupasa Ołka. E, pff, jakiego Ołka? Brocka. A Brocka zostawię sobie na następny odcinek.
Nie wiem, gdzie wy jesteście.
E, w... Wejdź do tego miasta na górze.
No.
Wiesz co, to za zaprowadzę cię po odcinku. No. To jest Geodude.
Bo jestem przy, przy centrum.
Jest to na, na północ od centrum.
Przy...
Jak pójdziesz ścieżką, jest taki duży budynek pomarańczowy z, z pomarańczowym dachem, to jest właśnie e, gym. Tak. Wracając do tematu. To jest Geodude, Pokémon wprowadzony w pierwszej generacji. Pokémon typu e, kamienno-ziemnego. Um, no ja to właśnie mówiłem, większość Pokémonów typu kamiennego jest um, też typu e, ziemnego. Ewoluuj poprzez level, na którym level dokładnie nie pamiętam.
Co to za kurde jakiś Luigi?
Na którym level nie pamiętam w Gravelero. Potem poprzez wymianę z innym graczem ewoluuje, poprzez, ewoluuje w Golema, który jest dobrym, jest naprawdę dobrym Pokemonem, jeżeli macie z kim się wymienić, jeżeli macie zaufaną osobę, z którą możecie się wymienić, polecam wam tego Pokemona trenować. I następnym Pokemonem, którego widzimy właśnie w tym momencie jest, no,
Ej, ja czym atakować tym P J-em na tego go?
P J nie walcz, P J sobie kiepsko poradzi. Zamień na Bulbasaura, on powinien Vine Whipem jeść wszystko i wygrasz. No. Mm.
On będzie miał Onixa na czternastym.
No i dobrze. To jest Sandshrew. Sandshrew jest Pokemonem takim... Czekaj, jak to się nazywa? Um, pancernikiem? Chyba...
Kretoszczur.
<laughs> To szczur. Jest Pokemonem pancernikiem. Um, nie wiem czemu jest w tym gymie, jeżeli jest typu tylko i wyłącznie ziemnego. No ale cóż, nie ja, nie ja tym zarządzam. Mm, ewoluuje poprzez level w e, Sandslasha, który tak de facto jest nawet niezły. Nawet niezły jest. E, aczkolwiek go nigdy nie trenowałem, ale znam osoby, które...
O, mam nowy atak.
No jaki?
Sleep Powder.
Sleep Powder. Jest to jeden z takich sygnaturowych, że tak powiem, um, ataków Bulbasaura, gdyż jest to proszek, który po prostu usypia, usypia przeciwnika.
Powder. Usypia.
Celność jest dosyć mała, ale przydaje się. Bulbasaur ile się...
Ale nie wiem, o co teraz chodzi, bo nie mogę wyjść.
Co? Dobra, zróbmy tak, zakończymy.
Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, poczekaj sekundę, okej? Zaraz, zaraz sobie zaraz ci poradzę. Co można zrobić? Dobra.
Także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W następnym odcinku pokonamy lidera sali kamiennej, czyli Brocka. E, bardzo polsatowe zakończenie, tak jak już mówiłem. To byłoby na tyle, powtarzam się. Dobra, jeżeli wam się podobało, strzelcie tą łapencję, żebym wiedział, że ta seria wam się podoba. I oczywiście udostępnijcie, bo to jest naprawdę dla mnie ważne. Naprawdę jest dla mnie ważne, żeby mieć jak największe, jak najszersze grono odbiorców. Mm. Żebranie o łapki, tak! Żebranie o łapki za, dla hajsu z YouTube'a. No. Eee, no, także pożegnajcie się. No. Pożegnajcie się.
Cześć. Cześć.
Cześć. <laughs> Januszu?
Bye bye.
No, także cytując Janusza, bye bye. Do następnego odcinka.